Siemanko, z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić kolejny odcinek z serii Misja na Ebolę. Dzisiaj będę omawiać misję aliantów, więc jeśli wam pomogę w robieniu misji na Ebolę, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Ogólnie jak wam się film spodoba, to uwierzcie mi, bardzo pomaga, motywuje do dalszej pracy, a ja już nie będę przedłużał. Zapraszam was do oglądania. Pierwszą misją jest zrobienie 5 razy odznak Fire for Effect, czyli ogień skuteczny w ciągu 10 bitew. Jest to bardzo prosta misja, trudno mi jakikolwiek wam pojazd polecić. Tak naprawdę wszystkim jesteście to w stanie zrobić, jeśli jesteście dobrymi graczami. Nawet w sumie mówienie nawet artylerią nie ma sensu, bo to musicie wtedy 500 damage'a zrobić. Ale powiedzmy, no byle czym jesteście po prostu. Oczywiście poza lightem, nie bierzcie pod tą misję lighta, to jest jedyna moja rada, jeśli chodzi o to. Druga misja już jest trudniejsza, dlatego że musicie tu zrobić, musicie się znaleźć w top 3 pod względem damage'a w drużynie. I tutaj wam powiem, że najlepiej tutaj dychami grać, dlatego że jeżeli weźmiecie ósemkę, to może was polosować na dychę, a to już jest trudniejsze po prostu cokolwiek tu zrobić. Najlepiej również uniwersalny pojazd, żeby tu był, i taki jak E5, t57 heavy, 60 tp czy Centurion. Takie pojazdy najlepiej się nadają. Nie bierzcie takich pojazdów pod tę misję jak E3. I czemu nie wymieniłem Super Conquerora? Pewnie ktoś się spyta. No dlatego, że ma w najbliższym czasie dostać nerfa, więc wolę go na razie nie zalecać, bo nie wiem, jak dużego może dostać. Kolejna misja, trzecia, to jest zrobienie 2 razy po spocie fraga, w sensie, że wy spotujecie, a ktoś robi fraga przez waszego spota, albo zdejmujecie gościowi gąskę, a ktoś wam killuje po prostu przeciwnika. Najlepsza tu, no mówię, jest Manticora Light. Ja robiłem to z Senlakiem, więc da się czym innym niż Manticorą. Nie róbcie tego amerykańskimi lightami, bo one są beznadziejne pod spota. A jak mówię, Manticora chyba najlepiej się tu sprawdzi. Nie bawcie się też w zdejmowanie gąsek, bo to nie ma sensu. No, lighty są najlepsze pod tą misję. Czwarta misja to jest zrobienie 30 tysięcy damage'a w ciągu 10 rund. Nie jest to trudna misja, jak jesteście powiedzmy w miarę git graczami. Najlepsze są oczywiście pod to dychy, najlepiej uniwersalne pojazdy, żeby, wiecie, utrzymać tą regułę.
Więc no, powtórzę się z misji drugiej, 60 TP Centurion, T57 Heavy, E5, te pojazdy też są przeze mnie zalecane. Nie, i właśnie, no podkreślę to podkreślić, ta misja dychy, bo niższymi tierami nie ma co się męczyć. Dalej. Tutaj musicie zrobić ogłuszenie 40, czy musicie ogłuszyć 40 różnych przeciwników w ciągu 10 rund. Jest to, bym powiedział, bardzo prosta misja. No, musicie trafić w 4 gości ogłuszaczem, więc albo możecie, nie wiem, jednym pociskiem 4 ogłuszyć. Różnie to bywa. Najlepiej, szczerze, jak wbijecie sobie dyszkę amerykańską, artylerię i tą misję bez problemu zrobicie. Inaczej, na niższych tierach też zrobicie tą misję amerykańskimi czy brytyjskimi, też powinniście dać artami radę, ale chodzi o to, żebyście nie wbijali osobno tych o dwie artylerie, tylko żebyście wbili jedną artylerię, najlepiej mówię amerykańską, to możecie już to na resztę misji wam po prostu to starczy. Inaczej, na innych misjach się przydaje bardziej amerykańska arta po prostu, więc po co wbijać dwie, no. Tutaj musicie zdobyć odznakę Konfederaty, czyli wsparcia, 2 razy w ciągu 7 rund. Tutaj dobre będą dychy z... Kurde, czekajcie, nie dychy, przepraszam was bardzo. Artyleria albo pojazdy z dobrym DPM-em i niską alfą. Jakby korzystam z ściągi takiej małej i czytam sobie i pomyliłem po prostu cyferki. Przeczytałem wam coś, co ma być później. Ej, dobra, wracając może do tej misji. Czemu artyleria i czemu pojazdy z dobrym DPM-em i niską alfą, takie jak T26E5 czy Carnarvon? O co chodzi w ogóle z tym? Chodzi o to, że odznaka ta wsparcia zależy od tego, ile pojazdów traficie. Czyli musicie zrobić najwięcej, musicie trafić największą ilość pojazdów w bitwie ogólnie. Nikt nie może od was większej ilości pojazdów trafić. Zaczyna się od minimum 6, czyli musicie minimum 6 pojazdów trafić, więc artyleria się wydaje do tego odpowiednia. No albo właśnie, jak mówię, czołg z mocnym DPM-em i niską alfą. Polecam Carnarvona. Ogólnie Carnarvon wam się przyda do tych misji, więc radzę go wam wbić. Carnarvon też pewnie nerfa nie dostanie jak Super Conqueror, więc przynajmniej nic na to nie wskazuje na razie.
Dobrze, dalej. Misja pod odbijanie. Musicie odbić łącznie 20 tysięcy razy w ciągu 10 rund. Tutaj najlepiej pojazdy opancerzone, najlepiej dyszki 60 TP i E3. I teraz zobaczcie sobie, ile w ogóle się przydaje w tych misjach 60 TP. Jak macie 60 TP, to możecie większość misji zrobić, więc fajna sprawa. Polecam wam go zrobić. A E3, no, jeśli macie E3, możecie o wiele łatwiej zrobić tą misję, ale mówię, nie jest ona obowiązkowa moim zdaniem do tych misji. Dalej. Krytyczne. Musicie 25 krytyków zrobić w ciągu 10 rund. I ja wam teraz powiem, że to jest misja, z którą się najwięcej męczyłem. Jakby to jest moje memezis. Taki... To jest najbardziej znienawidzona po prostu przeze mnie misja, dlatego że spędziłem tu chyba przy niej 300 bitew? Coś takiego. 300, 350 bitew się wymęczyłem grając tutaj. To jest... Jakby przepraszam, że teraz tak narzekam na tą misję, ale serio się namęczyłem. I ja nie chcę, żebyście się wymęczyli, więc od razu powiem, że t57 heavy się najbardziej pod to podaje. Często można w różnych poradnikach zobaczyć, że dobry jest na przykład 60 TP na HEK-ach czy coś, albo inny mocny kaliber na HEK-ach, przykładowo Godzilla lodówka czy coś takiego, ale niestety nie, dlatego że HEK-i zostały znerfione, a moim zdaniem lepiej jest strzelić powiedzmy w bok jakiegoś heavika magazynkiem niż jednym pociskiem z dużego kalibru. Przykładowo lepiej oddać 4 pociski z T57 Heavy niż jeden z 60 TP, więc uwierzcie mi, że najlepszą pod tą misję jest T57 Heavy. Nie grajcie innymi dużymi kalibrami na HEK-ach, bo to nie ma sensu po prostu. Dobra. Dalej. Misja dziewiąta. Polega ona na tym, że musicie zrobić 1300. Tak, dobrze czytam. Jezu, 1300 musicie sekund zrobić ogłuszenia, więc jak wcześniej mówiłem, amerykańska arta się potem o wiele bardziej przyda niż brytyjska, dlatego warto amerykańską wbić. Tutaj dyszka amerykańska się pod tą misję najbardziej nada. Dalej. Musicie tutaj zrobić 2 razy więcej niż macie HP. Taka chyba sama misja była na pojazdach radzieckich, jeśli się nie mylę. Nie wiem, czy była na tym niemieckich, ale pewnie też się znalazła, bo te misje się powtarzają. Tutaj najlepiej będzie artylerią to zrobić, tą misję. Tak przynajmniej w mojej opinii artyleria to co musicie 1000 damage'a zrobić. Albo na przykład med lub niszczyciel 8 tieru. Przykładowo pomyślmy, no Teraz co mi przychodzi na głowę? Tak do głowy, żeby mi przyszło taki jakiś niski tier. Tu zaraz się coś znajdzie. Z amerykańskich pojazdów. Amerykańskie to nie za bardzo. T28 można próbować z amerykańskich prototype. Charioter. O, Charioter się pod tą misję może nadać. Saladin. Saladin chyba też jest git. A z tych to nawet nie... O! CS52 Lis też może się nadać. Takie moje... Ale jak macie Chariotera, to na spokojnie. Ale tutaj znowu artyleria się nada pod tą misję, więc widzicie, amerykańska artyleria się do wielu misji przydaje. Dlatego polecam. I teraz, kurde, muszę znowu włazić tutaj. To było chyba... To była misja 10. A teraz przejdźmy do 11. I w 11 <laughs> musicie znowu robić ogłuszenie. Musicie w ciągu 10 rund 4 razy zrobić asystę po ogłuszeniu, jeśli się nie mylę. No, jeśli się nie mylę, to tak właśnie chyba wygląda. Your allies to cast a total of the enemy vehicle standard by you. Więc tutaj najlepiej z sojusznikiem jakimś grać i on będzie wam robić damage po ogłuszeniu. Więc tutaj znowu amerykańska arta najlepsza, więc no tu chyba do 4 misji się nadaje amerykańska arta, więc wbicie amerykańską. Wiem, dziwnie to brzmi, żeby komuś <laughs> zalecał artylerię w ogóle, ale w przypadku misji na ebole po prostu to się przyda. Przyda się ten pojazd. Dobra, dalej, misja 12. Musicie zablokować najwięcej damage'a w bitwie. No, to jest znowu ciężka misja. Chociaż jeśli macie odpowiednie pojazdy, takie jak E3 lub 60 TP, to dacie radę to bez problemu. No i tutaj znowu niby E3 byłaby lepsza, więc jak macie E3, to spoko, ale z drugiej strony 60 TP wcale nie jest aż taki zły, więc możecie próbować na 60 TP, jeśli nie macie trójki. I właśnie, czemu wymieniam tu w ogóle cały czas 60 TP, ta E3 w tych misjach pod odbijanie, bo tak naprawdę nie ma za dużo możliwości, bo jak teraz sobie zobaczycie, to co? E4 nie odbija, E5 ma włas, Joch to też taki papierowy, T57 heavy taki półpapierowy, Pattona nawet nie będę komentować, Brytole też nie są twarde, no teoretycznie Badger tak, ale Badger jak Jeśli ktoś ma wystarczająco peny, też jest w stanie spenetrować, albo jeśli się źle ustawicie czy coś. Nie polecam. No, najlepiej mówię trójka i 60 tp, bo tu nie ma za bardzo pojazdów pod tego, jeśli chodzi o inne nacje pod tę misję. Dobra. Teraz znowu muszę wracać. Nie wiem, mogłem tam od razu przeskoczyć. Tu i tu będzie chyba już. Tak, to była 12 misja E3 60 tp, a teraz przechodzimy do misji, w których musicie być w top 3 graczy pod względem zarobionego expa. Podstawowego oczywiście, to chcę podkreślić, że tu chodzi o podstawowego expa. I jest to ciężka, chyba najcięższa misja z tych wszystkich, nie licząc tego uszkodzenia modułów, bo uszkodzenie modułów jest mega RNG, więc to dużo od losu zależy, ale ta misja zależy mocno od waszego skilla i tutaj polecam wam grać w Plutonie, dlatego że musicie wygrywać bitwę, bo jak przegracie bitwę, powiedzmy zrobicie 7000 dychą, przegracie bitwę na ósemki, to i tak jest wysokie prawdopodobieństwo, że nawet tego expa nie zdobędziecie, nie będziecie w top 3, bo przegrana drużyna zawsze otrzymuje bardzo mało expa. Dlatego musicie wygrać 3 razy pod rząd, co jest ciężkie. I jeszcze być w top 3 pod względem expa, to no tutaj najbardziej bym zalecał pojazdy uniwersalne, podkreślam dychy. To też zapomniałem, nie wiem, czy wcześniej o tym mówiłem, ale pod tą misję najlepsze będą dychy uniwersalne, poza lightem i artylerią, bo one mają mały wpływ na bitwy, powiedzmy, miejskie, a one się zdarzają, powiedzmy, że co druga, trzecia bitwa jest na mapach miejskich. No i najlepszy tutaj będzie E5, T57 Heavy, 60 TP lub Centurion, więc jak sami mogliście przez chyba cały odcinek usłyszeć, 60 TP. Jak go nie macie, to nawet nie róbcie eboli, bo 60 TP przydaje się do dużej ilości misji. Tak naprawdę chyba do połowy misji się, z czego tutaj, jeśli dobrze widzę, przydaje 60 TP. Dlatego jest to jeden z lepszych pojazdów pod robienie misji. Ogólnie uniwersalny. Ma pancerz, ma pancerz. Jeździ w miarę? Jeździ. Ma zajebiste działo, ma zajebiste działo, więc Dobra decyzja byłaby dla Was wbicie tego pojazdu, jeśli go nie macie. I teraz 14. misja, musicie 30 różnych pojazdów trafić w ciągu 7 bitew. Jest to powiedzmy w miarę dużo bitew oczywiście. Misja jest prosta. Najlepszy tutaj będzie Carnarvon, więc jest to kolejna misja, pod którą jest potrzebny Carnarvon, więc mówię wbicie Carnarvona. Alternatywa na przykład E5 albo ten Centurion 8 tieru też jest jakąś alternatywą, choć najlepszy z nich jest Carnarvon. No. No i 15. misja. Tutaj polega ona na tym, że musicie zrobić pierwszą klasę lub tego MK w ciągu 20 bitew 3 razy. I jak mam być zupełnie szczery, możecie zrobić to każdym czołgiem, każdym ulubionym czołgiem, wszystkim czym lubicie grać. Ale jeśli nie macie powiedzmy na tyle skilla, żeby zrobić byle czym M-ki 3 razy albo pierwszej klasy, to polecam wam tu znowu Carnarvona. Dlaczego? Dlatego, że jeśli ktoś nie wie, Carnarvon posiada mega małe wymagania, a prezentuje mega dużą jakość. Czemu? Dlatego, że pojazd ten jest drzewkowy, chcę podkreślić, jest to czołg drzewkowy, nie jest premką i dostęp do niego mają gracze nawet ci najsłabsi, bo często jest tak, że powiedzmy jesteś początkującym graczem i ci początkujący gracze często dochodzą do ósemki, dalej nie docierają, nudzi im się powoli ta gra i przestają dalej wbijać po prostu i często na ósemkach, na szóstkach, siódemkach kończą i dalej nie idą, dlatego dziewiątki dychy mają większe wymagania niż powiedzmy o wiele większe niż takie ósemki, jeśli chodzi o wbijanie z pojazdów drzewkowych. No, przepaść pomiędzy ósemką a dziewiątką, jeśli chodzi o wymagania te drzewkowe, jest ogromna. Dlatego ósemki polecam tutaj drzewkowe, jeśli nie macie jakiegoś ulubionego pojazdu do wbijania. No i to chyba mi się wydaje, że na wszystko z tych misji. Mam nadzieję, że pomogłem trochę, że przebrnęliście przez te moje ględzenie trochę takie. No co jeszcze, no. Mi się wydaje, że chyba nic mi nie pozostało niż podziękować wam za dotarcie do końca. Mam nadzieję, że pomogłem wam w zrobieniu misji na Ebolę albo pomogę. No i będę już zmykał. Do usłyszenia, cześć.